Oglądając filmy, uczestnicy pokazu mogli obejrzeć produkcje opowiadające o pierwszych latach polskiej obecności na ziemiach odzyskanych. Konferansjerem był Olgierd Poniźnik. Nie miał najmniejszego problemu z wyborem swojego ulubionego filmu.
Dla mnie to film Sami Swoi, ponieważ powstał w mieście, w którym miałem przyjemność pracować w sumie ponad 10 lat, będąc dyrektorem Ośrodka Kultury, a później burmistrzem. I zapoczątkowaliśmy też tam Festiwal Polskich Komedii Filmowych. Przez 10 lat byłem realizatorem i pomysłodawcą tego festiwalu. Właśnie za kilka dni będziemy obchodzić piękny jubileusz 85-lecie reżysera pana Sylwestra Chęcińskiego właśnie we Wrocławiu. Już dziś czekam z niecierpliwością.
Szliście z bronią do kraju po różnych drogach, a było ich wtedy bez liku. Na przyczepkę, transportem lub na własnych nogach, przez Syberię, pustynię Iraku i chłody Narwiku. Do Polski, choć blisko, szlak był znojny i krwawy, od Lenino, gdzie tysiące poległo żołnierzy, do powstańczej stolicy, ukochanej Warszawy.
To wiersz Ryszarda Sobierajskiego, prezesa Zarządu Głównego Związku Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych.
Pisanie wierszy to moja słabość. W ogóle dużo piszę. Napisałem ponad 10 książek, 11. W tej chwili jest 12 w obróbce. No i jakieś publikacji z 200.
A książka podejmuje właśnie temat 25-lecia Związku Kombatantów w Polsce.